Kurs jest przydatny dla osób, które chcą zdobyć pracę na stanowisku monitora badań klinicznych lub pracujących już jako monitor badań klinicznych, które chcą ustrukturyzować swoją wiedzę. Kurs składa się z aż dziesięciu godzin zajęć, podzielonych na osiemdziesiąt osiem lekcji z prostą nawigacją po kursie. W ramach kursu przygotowano też ponad trzydzieści stron praktycznych notatek ułatwiających zapamiętywanie. Z kursu można korzystać przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Kurs przygotowało aż trzech szkoleniowców z praktycznym doświadczeniem. Po ukończeniu kursu otrzymasz imienny certyfikat ze znakiem jakości I P I. Uczestnik kursu dowie się między innymi, jakie są cele monitorowania, rola i obowiązki monitora, jakie są rodzaje wizyt monitorujących, jak tworzyć dokumentację medyczną i czym jest protokół badania klinicznego, na czym polega świadoma zgoda pacjenta i jak dokonywać weryfikacji kryteriów włączenia i wyłączenia. Kto prowadzi kurs? W roli głównego szkoleniowca wystąpił Maciej Grabowski, absolwent farmacji, monitor badań klinicznych i wykładowca na studiach podyplomowych. Moduł wstępny, uwspólniający podstawowe informacje o badaniach klinicznych, opracowała Edyta Kwiatkowska-Doniec, posiadająca doświadczenie w pracy na stanowisku koordynatora w ośrodku badawczym, menadżera w ośrodku, a obecnie pełniąca funkcję audytora badań klinicznych. Autorem części zadań praktycznych oraz testów jest Ernest Schubert, monitor badań klinicznych i członek Stowarzyszenia na Rzecz Dobrej Praktyki Badań Klinicznych w Polsce.